No siemka, witajcie na kolejnej części Skarbów ze złomowiska. Tym razem będę nagrywał z ręki i może zacznę od e, e, srebra, które udało mi się znaleźć. Jest go naprawdę sporo, spójrzcie chociaż tutaj. Te wszystkie styki, które widzicie, te małe czarno-srebrne e, pierdzielniki, to, jest, to są właśnie srebrne styki. E, jest ich tutaj naprawdę dużo. E, może waga tego wszystkiego nie jest, nie jest duża, ale myślę, że bez problemu można kilka gram wyciągnąć. Nie tylko z tego, ale i z tego drugiego. E, oczywiście jest tutaj trosz, też troszkę plastiku, nie chciało mi się bawić w wyciąganie tego. To ważyło tyle co nic, a jest tutaj też sporo miedzi, więc bez problemu to się zwróci. Tutaj jest podobne. Tutaj kolejne. Troszkę większe styki. O. Całkiem fajne. Hmm. Tutaj takie same. Jest tego naprawdę sporo. Tu jest sporo takich drobnych. E, no i pod takie same jak na ostatnim filmie, czyli te duże srebrne styki. Myślę, że każdy waży około pół grama. E, plus oczywiście cała masa srebrzonej miedzi i aluminium. Plus oczywiście taka całkiem fajna śruba. E, takich śrub nigdy za wiele. E, tego mamy tyle co widać, także no myślę, że samej miedzi tutaj będzie kolejne pół kilograma. E, plus pewnie z dwieście gram mm, aluminium, może więcej. A, i z dziesięć gram srebra. Na, na tyle obliczam te wszystkie styki. E, dodatkowo udało mi się trafić troszkę e, innych fajnych rzeczy. Trafiłem taki oto bardzo ciekawy profil aluminiowy. E, ten profil zostanie wykorzystany e, jako belka oświetleniowa. To będzie belka L E D. E, zobaczycie film z budowy. Kolejny jest taki fajny aluminiowy radiator. E, nie jest idealny. Idealny byłby, gdyby ta strona była całkowicie pozbawiona użebrzenia, ale ja się tym zajmę, po prostu wytnę tą część, potem przepoleruję a, i będziemy mieli taki około, nie wiem, piętnastocentymetrowy radiator. A też będzie wykorzystany do zrobienia oświetlenia L E D. Tutaj e, wziąłem kolejny radiator aluminiowy z e, tym, z wiatraczkiem, ale to ze względu na to, że on ma miedziany rdzeń. Spójrzcie tylko tutaj. To jest lity kawałek miedzi, więc naprawdę fajnie, szczególnie że zapłaciłem za to jak za złom zmieszany. Podobnie tutaj jest kawałek aluminiowego radiatorka. To będzie do jakiejś nanokosteczki, pewnie jedna dioda full spectrum.
E, I tyle. Trafił się akurat całkiem fajny, niewielki, ale jednak e, procesor komputerowy. Dwie kości RAM. Taka oto fajna śruba z podkładką. Coś takiego zawsze się przyda. No i świetny klucz. Z tego klucza jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolony. Ze względu na to, że no takiego jeszcze nie miałem, a powiem szczerze, klucze, które kupiłem wcześniej, które miałem podwójne, było ich całkiem sporo, rozeszły się jak ciepłe bułeczki. Naprawdę sprzedałem je bardzo, bardzo dobrze. Oczywiście one zostały odrestaurowane, zostały wyczyszczone, odrdzewione. Jeżeli były problemy z gwintami, to też zostały naprawione. Klucze płaskie, oczkowe, płaskooczkowe i tym podobne. No te sprzedałem wszystkie hurtem za kilka stówek. Oczywiście tylko te, które miałem podwójne. Zostawiłem sobie pojedyncze sztuki z każdego rozmiaru. No bo też <laughs> czymś, na czymś trzeba pracować w warsztacie od czasu do czasu. Co jeszcze? Chciałbym zaprosić Was do subskrybowania kanału. Chciałbym też powiedzieć, że w najbliższym czasie pojawi się kilka filmów z serii Skarbów ze złomowiska. Seria oczywiście zostaje wskrzeszona, że tak powiem. No, co prawda nigdy nie umarła, cały czas chodziłem na złomowiska, ale, ale nie było czasu, żeby po prostu to wszystko nagrywać i żeby wstawiać filmy na YouTube'a. Teraz z, okazji, z racji na to, że mamy zimę, tego czasu jest troszkę więcej, a więc można się tym zająć. Ok, jeszcze raz zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania kanału. Jeżeli Wam się spodobało, oczywiście łapka w górę, jeżeli nie, łapka w dół. E, najważniejsze jest to, abyście dali oczywiście e, dzwoneczek, dzięki któremu będziecie mieli informacje o każdym kolejnym filmie pojawiającym się na kanale. Do zobaczenia, cześć! I czekajcie na kolejne filmy.